Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Eksperymentując ze znanym Wam już urządzeniem, postanowiliśmy sobie przez przypadek zupełny, naprawdę, to były takie głupkowate wymysły, że najpierw sobie nalaliśmy wody, że woda no faktycznie przewodziła coś tam, coś tam i w końcu skończyło się na tym, że zrobiliśmy prowizoryczny bardzo słoik lejdeński, z tego co pamiętam. Zobaczcie, że to naprawdę trzyma jakiś tam ładunek. <laughs> Słychać było chyba rozładowanie, prawda? E, więc dzisiaj postanowiliśmy sobie z kolegą Karolem, nie pokażę twojej twarzy od sylwetkę, e, więc e, postanowiliśmy wykonać taki słoik lejdeński w trochę bardziej, e, trochę lepszym stylu i w sumie na początku myśleliśmy o takim słoiczku, ale jednak on ma za grube ściany, e, troszkę może mieć, ale najpierw jednak spróbujemy zrobić w nim, jeśli się nie uda, to będziecie mieli po prostu dłuższy film. Na początku postanowiliśmy wykonać wieczko, czyli po prostu jeden z kontaktów. Po dosłownie kilku minutach roboty mamy coś takiego, czyli nakrętkę przewierconą, w której jest śrubka, a do śrubki jest przyczepiony odizolowany przewód typu żyłka. Następnym krokiem jest wykonanie słoika foliarza. O nie, co teraz? pięć G do, go dopadnie. A tak na serio to owijamy słoik folią aluminiową. I teraz już ostatni krok, czyli woda i sól. No i zakrętka. Teraz wlewamy foliarzowi wodę do głowy. If you know what I mean. Pyk, dobra. Teraz doprawiamy naszego foliarza tak do naszego, do naszego smaku solą. Jeszcze. No, dobra jest. I teraz, cytując Marka Grechutę, musimy mu zabełtać błękit w głowie. Wygląda smacznie. Teraz musimy mu zamknąć głowę po lobotomii. Więc zakręcamy, oczywiście wszczepiając przy tym chip, jak, tak jak nas nauczył Bill Gates. I teraz jeszcze tutaj mu musimy przelepić antenkę, żeby oczywiście lepiej nim było sterować. Teraz nasz słoik butelka lejdejska jest gotowy. Spróbujemy go teraz może naładować. To przekażę koledze kamerę. Znaczy kamerę, no. Dumnie by to nazwać kamerą. Od co? Telefon. Teraz tutaj jedno wyprowadzenie. E, spróbuję jakoś to tak połączyć. Dobrze. Teraz sobie naładujemy pierwszy kondensator. Albo dobrze. Czekaj, sprawdź, czy się ładuje. Oderwij na chwilę. No dobra, przyłóż. Dobra, słuchajcie, ładunek przechodzi na ten, na butelkę lejdeńską.
Dobra. I teraz sobie spróbujemy zwarcie zrobić. To proszę tutaj zooma zrobić, no. Albo przynajmniej przybliżyć. Jej, mamy kondensator. Możemy sobie sprawdzić. Dlaczego nie działa? Ale możemy sobie sprawdzić jego pojemność. Myślę, że widać. Widać? Panie?
Mhm.
No to dobrze. To pierwsze wyprowadzenie, drugie i... O! Pół nanofarada. No, nieźle. Powiem szczerze, byłem ciekaw. Ja wiem, że Elektroboom miał coś, coś ponad jeden nanofarad, a ja się cieszę. Jak na pierwszą butelkę moją i kolegi jest naprawdę fajnie. Więc nasz foliarz jest gotowy. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w następnych. Trzymajcie się. Cześć! Otóż proszę Państwa, taser. <laughs> Miała być po prostu iskra co jakiś czas, a tu proszę jak ładnie. Czekaj, tłumacz. No panie, to je luks. Czekaj. Ech. Oczywiście na korbkę generator. O, i ładnie. Także żegnam.